Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to będzie szybki guide, szybki poradnik, słuchajcie, dotyczący WDK pod Arachyra, pod set Arachyra na <clears throat> ogniste nietoperze. Jest to, słuchajcie, build, postać, która niszczy trash na rifcie, tak zwany przeze mnie trash destroyer. Ogólnie postać, która ma za zadanie na rifcie rozwalić wszystkie moby ogólnie, nie? W party z Monkiem, czy tam z Wizem. On tutaj się zajmuje WD niszczeniem trashu, niszczeniem po prostu zwykłych mobków, który Barb grupuje, grupują się mobki i on je to po prostu wszystko rozbija.
Trzeba więcej czasu.
No i słuchajcie, dlatego tutaj nie używamy Strikena, tak jak widzicie nie mamy gema na bossa, ta postać na bossie jest kompletnie, że tak powiem, nieprzydatna, musi nam tylko zapewnić wyczyszczenie rifta. I słuchajcie, na czym ten build polega? Oczywiście omówię wszystkie itemki, jakie tutaj powinny być, kosteczkę. Towarzysz jest bez znaczenia, ponieważ to jest build, który będzie używany pod team, pod solo, omówię wam innym razem. To jest konfiguracja typowo pod czwórki, pod 4P, na speedy, na top gear, whatever. No i słuchajcie, <clears throat> przede wszystkim musimy mieć set Arachyra, calutki, głowa, klatka, naramienniki, ręce, spodnie oraz buty. Oczywiście jak najlepiej wszystko starożytne. I tutaj musimy tak, w hełmie szukamy inteligencji, szansy na trafienie krytyczne oraz bonusu do nietoperków. W naramiennikach szukamy inteligencji, witalności. Resy są zawsze takie, że resy prawdopodobnie na 95% będziecie mieć. No i <clears throat> szansa na trafienie krytyczne 20%. Oczywiście tutaj musimy w tym buildzie mieć jak najwięcej obszarówek, przynajmniej tak ze 100, 130, 150 i lub wyżej. To jest już będzie bardzo fajnie, dlatego gromadzimy tutaj obrażenia obszarowe, ponieważ jak się kręcimy, to zadajemy wokół obszarówki, szybciej pada trash. Dalej, klatka, inteligencja, witalność i zmniejszenie obrażeń od elit. Tutaj klatka jest akurat spoko, nie ma żadnych tam bonusów ofensywnych w klacie, dlatego tutaj staramy się tą klatkę mieć jak najbardziej tanki. Rękawice. Oczywiście w rękawicach musi być inteligencja, szansa na trafienie krytyczne, obrażenia od trafień krytycznych oraz jak największa ilość obrażeń obszarowych. Spodnie. <clears throat> Inteligencja, witalność, oczywiście tutaj pancerz, ponieważ odporność na wszystkie żywioły ma wódek z inteligencji, także Pancerz jest tutaj jak najbardziej wskazany. No i oczywiście musimy mieć tutaj w budkach inteligencję, witalność, oczywiście bonus do nietoperków 15%. No i słuchajcie, najlepiej by było, jakby tu było 12% poruszania się, ponieważ tutaj możemy wtedy w paragonach rozdać sobie mniej punktów do szybkości ruchu, tak żeby zapełnić 25%. No i resztę paragonów możemy sobie rozdać w inteligencję. Tak by się sprawował set. Dalej, następny set, który używamy na tym buildzie, jest to set podróżnika, czyli ten set nieskończonej wędrówki, typowo obietnica podróżnika oraz róża wiatrów. Czego w obietnicy podróżnika musimy używać? Co musimy mieć? Przede wszystkim musimy mieć dwa krytyki, czyli szansę na trafienie krytyczne oraz obrażenia od trafień krytycznych. No i tutaj jest oczywiście socket. No i musimy tutaj mieć jeszcze obrażenia od ognia. Ponieważ jest to jak najbardziej przekalkulowane w ten sposób, że obrażenia od ognia 19-20% najlepiej dadzą nam dużo, dużo więcej niż na przykład 1000 inteligencji, dlatego tutaj obrażenia od żywiołu są jak najbardziej wskazane. Jeżeli chodzi o różę wiatrów, no to najoptymalniejsza róża wiatru by wyglądała w ten sposób, że oczywiście byłaby starożytna, mielibyśmy w niej dwa krytyki, tak jak ja tutaj mam szansę na trafienie krytyczne, obrażenia od trafień krytycznych i na przykład zamiast tych dodatkowych obrażeń, tak jak tutaj ja mam, musimy mieć obrażenia obszarowe. Pamiętajcie, żeby mieć w obu ringach obrażenia obszarowe. Ja chyba nawet gdzieś miałem jakąś tam różę wiatrów, słuchajcie, z obszarówkami. O, tego typu. Nie, jeszcze gorsza. Gdzieś, słuchajcie, miałem fajną różę wiatrów z obszarówkami, ale już teraz jej nie znajdę. No dobra, whatever. I tak by to wyglądało. Ten set daje nam to, że podczas stania w miejscu, bo zazwyczaj wódek stoi w miejscu, tak, podczas bicia mobów nie rusza się, dlatego ten set jest jak najbardziej wskazany, ponieważ daje nam 100% do obrażeń. I bardzo duży boost do damage'a, dlatego tutaj jest to jak najbardziej wskazane. No i dalej mamy karwasze. To już przejdę do przedmiotów legendarnych. Karwasze mamy ornament Lakumby. One nam dają to, że mamy 6% redukcji obrażeń za każdy stack żniw dusz. Oczywiście tutaj w tym WD używamy żniw dusz i dzięki czemu ten żniwa dusz dają nam staki, nie? Staki, które posilasz się energią życiową wrogów w promieniu 18 metrów, otrzymujesz premię 3% inteligencji i efekt ten kumuluje się 5 razy, czyli każdy stack żniw dusz daje nam bazowo 3% do inteligencji. I tutaj z runą Z runą Uwiąd zwiększa się pancerz za każdego wroga objętego żniwami dusz i zmniejsza ich szybkość ruchu o 80%. Czyli ogólnie kwestia z tego typu, że te żniwa dusz nabijają się 5 razy, dzięki jeszcze nożykowi do 10 razy, ale to moment. I dzięki czemu mamy bonus do inteligencji, bonus do pancerza i dzięki tym karwaszom jeszcze do redukcji obrażeń o 6% za każdy stack, czyli 6 razy 5, 30% redukcji obrażeń dadzą nam te, więcej. Razy 10, przepraszam, bo to jest 10 stacków dzięki temu mieczykowi. Mamy 10 stacków, czyli 60% redukcji obrażeń. No, nie wiem, czy to jest dokładnie 60, czy to się nie liczy 6%, potem 6% z tamtego. W każdym razie bardzo duża redukcja obrażeń jest dzięki tym karwaszom. To bardzo dobre karwasze na przeżywalność, także one muszą tutaj must have być. I czego w nich szukamy? Oczywiście obrażeń od ognia, 20%, inteligencji, witalności, no i oczywiście szanse na trafienie krytyczne, no i żeby były starożytne. Następnym itemem jest to pasek. Pasek typowo pod nietoperki, dzięki czemu nasze nietoperze zadają obrażenia zwiększone tam aż do 200% przeciwnikom, którzy się znajdują pod wpływem efektów roju szarańczy lub piranii. Jako że tutaj w tym buildzie nie używamy piranii, używamy natomiast roju szarańczy, bo ponieważ używamy roju szarańczy, te szarańcze sobie przeskakują na przeciwników wszystkich po kolei. No i kiedy już jest efekt szarańczy, tak, te szarańcze już sobie na tym przeciwniku będą siedzieć, tam mu zabierać te życie i podczas kiedy my zaatakujemy jeszcze go nietoperkami, one zadają o 200% więcej obrażeń, tam do 200%, tak, to w zależności od tego, jaki bonus wam się wylosuje. No i czego szukamy? Tutaj muszą być oczywiście inteligencja, witalność, procent życia i tutaj możemy zamiast tych odporności tych wszystkich żywiołów oczywiście wskazany jest mieć pancerz. No i oczywiście starożytny. Następną rzeczą jest to jedność żywiołów, standardowy pierścionek, który używany jest w tym buildzie. Nie muszę chyba tłumaczyć, na czym jedność żywiołu polega, że wzmacnia nam bonus do 200% elemental oczywiście. Tutaj nam po kolei widzicie przeskakuje żywioł i dany żywioł jest zwiększony o 200%. Jako że my używamy ogień w naszym skillu, który zadaje obrażenia, czekamy tutaj, aż będziemy mieli ogień i wtedy boost tych nietoperzy jest masakrycznie wielki. I czego potrzebujemy w tej jedności żywiołów? Oczywiście dwa krytyki standardowo, socket. Socket jest zawsze w jedności żywiołów, także o to się nie martwcie. Ważne jest, żeby wam się dwa krytyki bazowo wylosowały i żebyście mogli przerolować inteligencję na obrażenia obszarowe. Dobra, czego używamy jako broni i mojo? Jeżeli chodzi o broń, to tutaj najlepszym wyborem oczywiście i praktycznie jedynym możliwym jest święty żniwiarz, który nam po prostu daje zwiększenie staków żniw dusz do 10, dzięki czemu mamy więcej inteligencji, mamy więcej redukcji obrażeń z karwaszy, więcej pancerza. Ogólnie duży, duży buścik do przeżywalności, jak zarówno i do obrażeń naszego WDK. I czego potrzebujemy w tym nożyku? Przede wszystkim jak największych, słuchajcie, widełek, czyli tych obrażeń podstawowych. To możemy mieć maksymalnie do 1940 te górne i do takich oczywiście dążymy. Musimy mieć inteligencję, oczywiście przede wszystkim muszą być obrażenia obszarowe i zamiast szybkości ataku tutaj są wskazane dodatkowe obrażenia, czyli tam plus na przykład 10% obrażeń, nie? I taki nożyk byłby jak najbardziej wskazany. Ja tutaj mam oczywiście szybkość ataku, ale wy pamiętajcie, celujcie jak największe widełki, obrażenia obszarowe, jak i dodatkowe obrażenia. No i oczywiście Mojo. Mojo tutaj mamy rój szarańczy zyskuje efekty runy Plaga. To jest chyba praktycznie najważniejsze w tym moju, ponieważ to, że zadają szarańcze więcej obrażeń, to jest to mało istotne, ponieważ i tak my nie bazujemy na obrażeniach szarańczy, tylko na naszych nietoperkach. Fajna jest sprawa to, że mamy plagę podstawowo w tym roju szarańczy, co plaga nam daje to, że przeskoczy na dwóch dodatkowych wrogów zamiast jednego, czyli jak rzucimy na jakiegoś przeciwnika szarańcze, to nie przeskoczy nam szarańcza na jednego wroga następnego, tylko na dwóch, dzięki czemu bardzo dużo, dużo szybciej szarańcza nam obejmie całą grupę przeciwników, jaką żeśmy zebrali, co ułatwi nam dużo szybsze ich zabicie. No i czegoż potrzebujemy w tym plugawym gnieździe? Jak największych obrażeń, tych widełek na samej górze, tutaj możemy mieć do 600, także do tych dążymy. Inteligencję, szanse na trafienie krytyczne, oczywiście musimy mieć obrażenia obszarowe do 20%, jak i nietoperki do 15%. Takich bonusów, słuchajcie, dążymy, jak największe, słuchajcie, wartości. No i słuchajcie, tak by się prezentował ekwipunek. Oczywiście musimy mieć wszędzie diamenty w głowie, ametyst, ponieważ tutaj skrócenie czasu jest nam całkowicie zbędne, nie używamy tutaj żadnych skilli, które bazują na cooldownie. Jedyne co to jest to duchowa wędrówka, ale ona nam bardzo szybko, słuchajcie, zmiata się, znaczy ogólnie nie ma tutaj miejsca w tym buildzie na zmniejszenie, skrócenie czasu odnowienia, dlatego tutaj powinniśmy bazować na tych bonusach, na obszarówkach przede wszystkim, a o tą używać tą duchową wędrówkę oczywiście tylko w odpowiednim momencie, jak na przykład albo musimy coś skipnąć, albo po prostu musimy się wbić w jakąś grupkę, ponieważ ta wędrówka nam daje możliwość przechodzenia przez przeciwników, dlatego trzeba ją bardzo umiejętnie używać. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o gemy legendarne, dobra, kostka można, kostka teraz. Kostka, w kostce używamy kostur Chiroptera. Typowy kostur tutaj mamy pod nietoperki, że mamy 100% szybsze ich używanie, a że atakują szybciej, czyli atak speed po prostu tych nietoperków jest zwiększony o 100% i zużywają o 75% mniej many, czyli praktycznie możemy, nam ta mana schodzi bardzo, bardzo wolno, ale zaraz to, jeżeli chodzi o tą manę, to wam <clears throat> jak będę omawiał mniej więcej gameplay, to wam to powiem.
Dalej. Mamy kostur Chiroptera w kostce, mamy tutaj oponcze pozyskiwania, że podczas podtrzymywania umiejętności, tu są wszystkie te umiejętności wymienione, nas interesują oczywiście ogniste nietoperze. Obrażenia zwiększone są, zadajesz obrażenia zwiększone o 25% oraz otrzymujesz 25% mniej obrażeń, czyli dodatkowa przeżywajka i słuchajcie, dodatkowa przeżywajka oraz dodatkowe, słuchajcie, obrażenia. Czekajcie, ja muszę się troszeczkę przenieść, bo jak zwykle jestem, o. No i tutaj mamy oczywiście jeszcze pierścień pustki. To jest bardzo istotny pierścień, ponieważ kiedy on bazuje na tych dwóch skillach, na roju szarańczy oraz na opętaniu, że podczas kiedy mamy jednocześnie na przeciwniku nałożony efekt roju szarańczy oraz opętania, zadajemy takiemu przeciwnikowi 300% więcej obrażeń. Dlatego używam przede wszystkim tych dwóch skilli i dlatego ten build jest no jednym z lepszych czyścicieli trashu. Dobra. Tak by wyglądała kostka, raczej innych konfiguracji w tej kostce nie ma, dążymy właśnie do tego, jeżeli gramy na ten zestaw. Czekajcie, ja się muszę tutaj już troszeczkę, o, dać wyżej. No i tak by wyglądała kosteczka, słuchajcie. Tak by wyglądała kosteczka. Jeżeli chodzi o gemy legendarne, tak jak już nie mówiłem, nie używamy Strikena, używamy tutaj Zmory Uwięzionych, Teguka oraz Stymulator Bólu. Tutaj Zmora Uwięzionych standardowo większy damage przeciwnikom, którzy są wokół nas. Teguk, że podczas podtrzymywania rośnie nam damage oraz pancerz. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Podczas podtrzymywania oczywiście nietoperków mamy większy damage z każdą sekundą, tak jak tu widzicie, rosną nam obrażenia, jak i staki na Teguku. Do 10 staków oczywiście tutaj możemy mieć i dzięki czemu mamy 63,6% więcej obrażeń w przypadku levelu Teguka na 109. No i oczywiście musi być stymulator bólu, czyli zwiększa nasz atak speed za każdego krwawiącego przeciwnika wokół o 3%. Dzięki czemu jeżeli mamy dużą grupkę mobów, zakręcimy się tymi nietoperzami, nakładamy krwawienie, to te nietoperze tak szybko atakują, że to zmiata cały trash wokół w moment. No i tak to wyglądało. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do skilli. Skille przede wszystkim tutaj, na czym ogólnie ten set bazuje? Tak jak widzicie, tutaj mamy za czwarty, pierwszy bonus nas tak średnio interesuje, ponieważ to przywołuje nam tylko pająka, który praktycznie nic nie robi, tylko tam ewentualnie nam spowalnia przeciwników tą siecią chyba.
Nie, tylko zadają obrażenia. To także pierwszy bonus jest mało ważny. <clears throat> Drugi bonus jest klątwa zyskuje efekt runy ropuszysko. Po przywołaniu ropuszyska odnosisz obrażenia zredukowane o 50%, czyli tutaj mamy z setu redukcję obrażeń 50% i regenerację życia 10% na sekundę. Ważna jest kwestia tego, że mamy klątwa zyskuje efekt runy ropuszysko, czyli tutaj już nam się nasuwa się pomysł, że musimy używać klątwy. Mamy tutaj runę ropuszysko, czyli że przywołujemy gigantyczną ropuchę, która przyciąga do siebie przeciwników, to bles, bla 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 bla. Spowalnia oraz zwiększa otrzymywane przez nich obrażenia o 15%. Ale to dzięki temu, że mamy wrogowie pod wpływem klątwy otrzymują 15% więcej obrażeń. Czy po prostu używamy klątwę, przeciwnicy zmieniają się w żaby chyba, z tego co widzę. W świnie się zmieniają przeciwnicy i więcej dostają wtedy obrażenia 15%. Tak jak widzicie, działa to tylko na chwilę, także to nie jest jakiś tam długi bonus, ale jak używamy tego, to i potem kręcimy się, tacy przeciwnicy dostają więcej obrażeń. Dlatego ta klątwa jest naszym pierwszym skillem, który musimy używać. Dalej mamy ogniste nietoperze, standardowo z runą chmara nietoperzy. Kręcimy się wokół i im dłużej się kręcimy, to te obrażenia mogą wzrosnąć aż do 850% po upływie 3 sekund. Czyli używamy tak, one się rozkręcają, rozkręcają, rozkręcają i po 3 sekundach zadajemy, słuchajcie, aż do 850% obrażeń. Wędrówka, tak jak już mówiłem, z runą rozdarcie, przeżywajka oraz możliwość szybkiego przemieszczania się. Żniwa dusz to jest nasz bazowy skill, tak jak przy wszystkich praktycznie buildach WDK. Mamy staki na inteligencję, mamy staki na pancerz, no i zmniejszenie ich szybkości ruchu podczas kiedy użyjemy, to zmniejsza ich szybkość ruchu o 80%, ale najważniejsza jest ta inteligencja oraz pancerz. No i mamy tutaj właśnie te dwa itemki, które boostują tego skilla, dzięki czemu nasz szaman jest bardziej przeżywalny oraz zadaje bardzo dużo większą ilość obrażeń. Opętanie oraz rój szarańczy to są dwa skille, które współgrają ze sobą, dzięki temu pierścieniowi pustki oraz plugawym gnieździe oraz paskowi. Zresztą to mówiłem już wcześniej. Opętanie z runą wysysający duch. Ogólnie zasada działania jest tego, dlaczego używamy tej runy, ponieważ bazowo podczas używania widzimy, że mana nam spada. I podczas kręcenia się, jeżeli nałapiemy ten attack speed, słuchajcie, ze stymulatora bólu, ta mana nam zleci w moment. Dlatego zanim zaczniemy się kręcić, to musimy zapewnić sobie manę. Manę uzyskujemy dzięki właśnie wysysającemu duchowi, czyli duch przywraca ci 12 punktów many na sekundę. Jeżeli nałożymy te opętanie na dużą ilość przeciwników naraz, ta mana nam będzie się tak szybko regenerować, że po prostu podczas kręcenia się będzie stać w miejscu. Im więcej przeciwników, tym więcej many nam się regeneruje, dzięki czemu możemy się cały czas kręcić. Dlatego ta runa jest tutaj jak najbardziej wskazana, a ten skill nam zapewnia manę. I dalej mamy rój szarańczy. Te obrażenia oczywiście z tych dwóch skilli są mało istotne, najważniejsze jest to, żeby ogólnie był efekt tych skilli na przeciwniku oraz tam ewentualne jakieś właśnie bonusy typu regeneracja many oraz na przykład plaga z moja, dzięki czemu szybciej się to rozprzestrzenia, oraz chmara insektów, że wrogowie pod wpływem roju szarańczy zadają obrażenia zmniejszone o 25%, czyli dodatkowa przeżywajka dla całego teamu, zarówno jak i dla WDK. No i te dwa skille współgrają ze sobą, dają nam 300% więcej obrażeń, jeżeli jest nałożony podwójny efekt na przeciwników. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Zaczynamy oczywiście grać, jeszcze omówię pasywki i powiedzmy na gameplay, jak ten WDK ogólnie na Rifcie polega. Na czym polega? Mamy umiejętności pasywne, mamy makabryczną ucztę. Jest to bardzo ważna pasywka, ponieważ kiedy zostaniemy uleczeni przez kuleczkę zdrowia, odzyskujemy 10% many, 10% i otrzymujemy 10% do inteligencji na 15 sekund. Czyli podczas... I ten efekt może się kumulować 5 razy. Czyli jeżeli mamy w teamie Barba, który nam tapnięciem generuje kulki z przeciwników i Wódek będzie miał 5 staków z tych kulek zdrowia, dostaniemy 50% więcej inteligencji. To jest mega, mega wielki boost damage'u dla WDK. Dlatego ta pasywka jest tutaj must have. Następna jest to przebicie zasłony, czyli wszystkie obrażenia zostają zwiększone o 20%, ale koszt many zostaje zwiększony o 30%. Ten koszt many się nie martwcie, jest bez znaczenia, ponieważ jeżeli macie tych przeciwników bardzo dużo i tam jeszcze możliwe jakieś tam zmniejszenie kosztu skilli, to nie odczujecie tej many, tego spadku many, tylko i wyłącznie na bossie, ale boss nie należy do waszych, słuchajcie, problemów. Wy musicie wyczyścić trash na rifcie. Musicie mieć jak najwięcej przeciwników wokół siebie, dzięki czemu będziecie zyskiwać jak najwięcej many i te obrażenia są, zawsze tu mamy busik ten 20% do obrażeń, a o tą manę się nie musicie martwić. Pełzająca śmierć jest to skill, który nam po prostu daje, że rój szarańczy oraz opętanie trwają cały czas, nie musimy się martwić, po prostu te skille używamy, szarańczej używamy tak czy tak raz, ponieważ ona się sama rozprzestrzenia na przeciwników, a opętanie rozprzestrzenia się w momencie, kiedy przeciwnik umrze, czyli używamy ducha, te opętanie, przeciwnik zostaje opętany i dopiero kiedy umrze, przeskakuje ten duch na następnego przeciwnika, a szarańcza przeskakuje na wszystkich przeciwników w polu widzenia. Dlatego szarańcze używamy tylko w momencie, kiedy Barb przyniesie nam moby nowe. Wtedy musimy jeszcze raz użyć szarańczy, żeby po prostu one się nałożyły jeszcze raz na tych nowych przeciwników, które przyniesie Barb, ponieważ kiedy przeciwnik umrze, szarańcza nie przeskakuje na nowych przeciwników. Robi to natomiast opętanie, dlatego tutaj używamy raz szarańcze, mamy wszystkie moby w efekcie szarańczy, używamy, spamujemy jak najwięcej opętaniem po to, żeby ta mana stała nam po prostu w miejscu, żeby ta regeneracja many była naprawdę bardzo duża. Kręcimy się, zabijamy moby i w momencie, kiedy zabijemy moby, opętanie nam przeskakuje na te nowe mobki. Pilnujemy już tylko i wyłącznie roju szarańczy, żeby nakładać na nowych przeciwników, bo opętanie nam przeskakuje samo. I to nam daje to, że trwają bez końca. Znaczy prawie bez końca, nie? Tam ich czas jest naprawdę już tak duży, że nie musimy się martwić o recastowanie tych skilli. No i rytuał pewności zadajesz dodatkowe 25% przeciwnikom w promieniu 20 metrów. Dodatkowy damage przeciwnikom wokół. No i tak to by, słuchajcie, wyglądało. Mam nadzieję, że wszystko wam, słuchajcie, omówiłem. Tak by wyglądał build. Ogólnie to jest Trash Destroyer, niszczyciel, słuchajcie, trashu. Ja wam tu mniej więcej pokażę na U13, jak to wygląda. Mamy sobie przeciwników, prawda? Jest grupka mobów, fajnie. Używamy najpierw żniw dusz. Mamy 9 staków, zwiększa nam się pancerz oraz zwiększają nam się obrażenia. Możemy użyć sobie, o, mamy świnie i takie świnie dostają więcej obrażeń. Używamy bach, używamy roju szarańczy. Przeciwnicy wszyscy zostają objęci szarańczą. Używamy jak najwięcej opętania, tak żeby ta mana nam, słuchajcie, już się regenerowała i dopiero zaczynamy się kręcić. Możemy jeszcze użyć raz klątwy i tak to, słuchajcie, by wyglądało, że o, nakładamy opętanie, tak żeby, słuchajcie, ta mana nam stała w miejscu. Tak długo używacie opętania, aż stwierdzicie, że o, jest na takim poziomie regeneracja many, że nie musimy się martwić o jej koszt. I bęk. I tak to, słuchajcie, wygląda. Tak to, słuchajcie, wygląda, także pamiętajcie o kastowaniu. Szarańczy używacie tylko raz, a opętanie używacie tak długo, aż mana wam będzie stać po prostu w miejscu, nie? No i pamiętajcie po prostu, jeżeli bar przyciągnie nowe moby, to żeby użyć jeszcze raz szarańczy, ponieważ szarańcza nie przeskakuje. Musicie ją zrekastować, żeby po prostu nałożyć na nowe przeciwników szarańcze. I tak to by, słuchajcie, wyglądało. Build, który polega właśnie na niszczeniu trashu, na bossie on jest... Dlaczego on jest useless na bossie? Ponieważ jest mana. Nie używamy po pierwsze Strikena, dlatego nie zadajemy bossowi żadnych obrażeń. Boss jest zazwyczaj single target. Tam czasami nawet w przypadku Hamelina czy Saxtrisa ta mana i tak jest też na słabym poziomie. Nie ma mobów wokół. Na jednym mobie dostajemy tylko 12 punktów many na sekundę, co troszeczkę to nie wystarczy, bo zużywamy tutaj 125 minus 75% z Chiroptera plus ewentualnie jakieś zmniejszenie kosztów, nie wiem, gdzieś tam, jeżeli wam się trafi, to i tak ta mana będzie wam spadać, czyli nie będziecie zadawać żadnych obrażeń.
Ten build nie niszczy bossa, tylko sam trash na rifcie. I tak by to, słuchajcie, wyglądało, 25 minut. Ja Wam pięknie dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do łapkowania. Jeszcze jedna rzecz. Ten set dostał ogólnie buffa bardzo mocnego. Ostatni bonus jest, że zwiększa o 2400% obrażenia od szarańczy, od ognistych nietoperzy. Dlatego ten set już na pewno wyparł set piekielnego kła. Ponieważ używało się kiedyś też piekielnego kła w tym buildzie, ale teraz Arachyr od tego sezonu jest must have, ponieważ te 2400% obrażeń od nietoperków niszczy totalnie system. I słuchajcie, to było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś ewentualne pytania, piszcie je w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Zachęcam do łapkowania. Bardzo Wam pięknie dziękuję za te łapki pod ostatnimi filmikami. Tyle ich nawaliliście, że dajcie spokój. Naprawdę, bardzo jest mi miło. Możecie naprawdę świetną robotę robicie. Naprawdę, bardzo Wam ślicznie dziękuję. Możecie zasubskrybować kanał, już niedługo 1700 followów, co też bardzo jestem wdzięczny. No i tyle. I piszcie, jaki build chcielibyście zobaczyć następny na kanale. I to by było, słuchajcie, tyle. Pięknie Wam dziękuję. Piąteczka. Widzimy się w następnym odcinku z gry Diablo 3. I tyle. I zapraszam na streamy, na moją grupę na Facebooku oraz na fanpage. Trzymajcie się, piona jeszcze raz i do zobaczenia.